Siemano, z tej strony Pan Kakałko, a dzisiaj przedstawię Wam już drugi odcinek kakaowych porad. Więc dzisiaj Wam przedstawię, jak z ładowarki takiej długiej, z kilku tych, takich dwóch końcówek, zrobić długą ładowarkę do telefonu czy tam tableta. Więc ja swoją ładowarkę wezmę. Dobra. Moją ładowarkę już mam, ona jest strasznie króciutka. Bierzemy, yy, bierzemy yy, nasze pudełko, yy, znaczy jakie pudełko? Yy, bierzemy naszą końcówkę od kabla U S B z tyłu i bierzemy nasz kabel U S B od naszego telefonu. Dobra, już mamy podłączone. Więc teraz Wam przedstawię, że naprawdę to się będzie ładować, że Wam nie oszukuję. Dobra. E, chyba to tak nie zadziała, jak ja chcę, ale mm, wezmę tutaj, odsunę swoje łóżko. E, dobra. Wezmę tą ładowarkę i dobra. Mamy naszą ładowarkę podłączoną. Tak, tutaj mam podłączone. Bierzemy nasz telefon. Bierzemy nasz telefon. Bierzemy końcówkę ładowarki i podłączamy do telefonu. Nasz telefon po jakimś czasie zacznie się ładować, tylko nie polecam tego za bardzo, bo ładowarka się długo, znaczy telefon się będzie nam długo ładował, będzie się nam długo ładował, bo ten idzie tym kablem, to się regeneruje, jakby dochodzi tędy, więc to długo dochodzi, więc tak. E, to by było chyba na tyle z kakaowych porad. E, jeśli Ci się odcinek spodobał, postaw lajka, komentarz, subskrybuj kanał, a jeśli chcesz następne odcinki, jeśli chcesz następne odcinki, to napisz komentarz. Yy, yy, napisz w komentarzu, jaki masz pomysł na następny odcinek. Ja go spróbuję przyszykować. I chyba to by było na tyle. Więc to by było na tyle. Cześć.